Jezu, znowu do tej roboty. O, już jesteśmy na żywo. Cięcie! Hej, hej wszystkim, jestem Mikobandżo, a dzisiaj po tytule w sumie można się domyślać, co dzisiaj będziemy robić. Jak coś, to to jest mikrofon od słuchawek, od słuchawek, więc to trzymam przy buzi, jakby ktoś nie wiedział, nie? Dobra, i bez zbędnego przechodzimy już do sprawy. A więc, no w sumie można się domyślać po tytule. Pokażę wam coś. Nie no, pokażę wam nerfa. No, wow, Mikołaj, można się domyślać przecież z tematu filmy, ale dobra. Czekajcie, tylko muszę go wziąć. Okej. I jest. To jest taki nerfik. Taki nerfik, którego w sumie to znalazł mi tata. I po prostu mi go dał. Ale uznałem, że wam go pokażę, bo jest naprawdę fajny. Jest przezroczysty. Jak się go tutaj naciśnie, o tutaj, gdzie mam serdeczny palec. O, tak samo serdecznie wam, ała, serdecznie wam pozdrawiam. Jezu, serdecznie was pozdrawiam. No i tutaj właśnie taki mały przycisk koło spustu, to tutaj właśnie się go podświetla na zielono. Dobra, nie ten, dobra, nie, kurde, głupie, głupie słuchawki. Okej, już nie przejmując się tym, tu jest właśnie taki nerf, już jest naładowany, już jest naładowany, tutaj ma magazynek, taki o tu, o tutaj. No i właśnie go naciągnąłem, nic mu nie mówiłem, bo miałem mikrofon od słuchawek, musiałem sobie ustami go przytrzymać. No i możemy strzelać.
Tutaj daję wam dogrywkę, w sensie dodatkowy, no, trochę dodatkowy film, bo jestem małym, no nie byłem za mądry i źle, bo ja robię z tej kamery, aparatu, tamten film robiłem z tego na przodzie. Teraz wam robię dogrywkę, jak tutaj robię, nie? To zobaczycie, jak wyglądał ten strzał. Dobra. Mam nadzieję, że się wam podobało. Będę się starać więcej nagrywać. I no.
Do następnego.